Dzisiejszy film roboczy jest o monecie często spotykanej, ale rzadko widzianej w tak znakomitej kondycji. Nie wiem, czy uda się uchwycić wszystkie szczegóły, detale, ale na żywo ta moneta robi wrażenie. Co do stanu zachowania, często ktoś pyta się, w jakim stanie dana moneta jest. Najlepiej ocenia to amerykański grading. Samemu można być przekonanym i wiedzieć, że nieprędko zdarzy się coś podobnego. Niesamowity detal. Coś, co sprawia przyjemność w kolekcji, gdzie gości więcej takich monet. Moneta jest wystawiona na sprzedaż. Ciekaw jestem, jak Państwo wycenicie wartość takiego egzemplarza.